Poprzednio w Alei Gwiazd. Mieliśmy krótką przerwę od waszych ulubionych wyzwań i odwiedziliśmy nasze byłe już gwiazdy w miejscówce dla przegrywów. Ale żeby nie było aż tak dołująco, nasi przegrani zawalczyli o chwilowy powrót jako pomoc dla trójki finalistów. Sprytna Fiora była pierwsza i postanowiła pomagać Ali. I dodatkowo mała mogła jeszcze namieszać Urii, co nie wróżyło dobrze dla Yula. James, pomimo swojej niechęci do Jake'a, skończył jako jego wsparcie. O, co za ironia! To mamy rozkład jazdy na dziś. Ali kontra Riya kontra Jake. Która gwiazda zabłyśnie we wspaniałej Alei Gwiazd i wygra 3 miliony dolców? Nadszedł czas, aby się dowiedzieć!
Emily, czekaj! Nie możesz tego zrobić!
A może chciałbyś posłuchać o zrujnowanej karierze w wieku 25 lat?
25? No nie powiedziałbym!
Masz ostatnią szansę. Gdzie jest pudełko?
Okej, jest przy północnym wejściu do jaskini.
Widzisz? No i po co tyle zamieszania?
Ej, to teraz mnie puścisz? Nie o to mi chodziło!
<laughs> No szkoda. Zaufanie to wrażliwa kwestia.
Cóż, było trochę lepiej niż poprzednio. Gratki! Jake i ja zgodnie obiecaliśmy coś Connorowi. Ale przy takim wyzwaniu muszę być pewna, że Jake to ogarnie.
No halo, halo. To znowu ja. Osoba, której po raz drugi udało się być w finale. Mówcie co chcecie, ale należało mi się to bardziej niż tej całej reszcie przygłupów kiedykolwiek.
Jake, wiem, jak to zabrzmi, ale dzisiaj musisz mi zaufać.
A to ma być znowu jakaś twoja głupia zagrywka, czy jak?
Daj spokój. Wiesz co, kiedy leciał pierwszy sezon, trzymałam za ciebie kciuki.
Ha, no co ty?
No serio. Ta przykra wiadomość o twojej babci. Ja też przeżywałam to samo z moim...
Pamiętam to. Przykro mi z powodu dziadka.
Szkoda, że go tu nie ma. W pierwszym sezonie byłam tylko zakochaną, nieporadną laską, która nie umie znaleźć sobie miejsca w grze.
No, to chyba mamy coś wspólnego.
Co stało się z twoją babcią, jeśli w ogóle mogę o to spytać?
Ja myślałem, że nigdy nie wybaczę sobie bycia tutaj, kiedy ona była w ciężkim stanie. I prawie przez to nie wróciłem.
Czemu zmieniłeś zdanie?
Kiedy skończył się pierwszy sezon, mój brat dał mi list od niej. Babcia napisała go moment, zanim odeszła. Napisała mi, że wszystko, co dla mnie zrobiła, było tego warte.
Przepraszam. To musiał być ciężki czas dla twojej rodziny.
A bo ja wiem, byli zajęci wściekaniem się na mnie, że jestem gejem. No ale przez dłuższy czas było ze mną naprawdę kiepsko. Nie żeby coś się zmieniło, ale tym razem ja prawie odwaliłem coś, czego potem bym żałował. Ale cieszę się, że wciąż tu jestem.
Ja też się cieszę, Jake. Tak jak reszta.
No dobra, starczy pociągania nosem. Musimy coś wszamać, a potem dokopać Rii. To, że Ali trzymała za mnie kciuki, było naprawdę miłe. Wtedy niewiele osób za mną przepadało.
Hej wam! Wiem, że każdego z nas coś męczy. Ale powinniśmy dać z siebie wszystko i być dumni z naszych osiągnięć. Bez względu na finał.
Bardzo sprytnie z twojej strony, Riya.
Ta, dlaczego przyniosłaś nasze plecaki?
Tak sobie myślałam. Wiele przeszliśmy. I myślę, że to dobry moment. Może przeczytamy sobie listy od ukochanych osób? To będzie dobry sposób na przełamanie lodów. Zero sekretów, pretensji i sposób na zamknięcie pewnych rozdziałów.
W sumie to czemu nie?
Masz, przeczytaj mój.
Trzymaj.
No, nie wiem.
A może masz coś do ukrycia?
No dobra, opowiedziałem Ali co i jak z moimi rodzicami, ale... Riya? Weźmie co będzie chciała i potem zjecie żywcem.
Droga Ali, hej skarbie, tu mama. Pękamy z dumy, że wciąż się trzymasz w tym swoim show. Po prostu rób swoje i nie zamartwiaj się za bardzo. Jeśli nie wygrasz, no cóż, raczej wszyscy się tego spodziewaliśmy. Może czas wstrzymać tę internetową karierę. Pamiętaj, że chcemy dla ciebie jak najlepiej. Przesyłam buziaczki i przytulasy. Mama.
Ach, jest okropna.
Hej, Riya, tu Isha. Już chcę zobaczyć Chicken Curry Law. Wiem, że to dla dorosłych, ale co z tego? Chcę być taka jak ty. Kiedyś przeprowadzę się do LA i też będę aktorką. Może nawet tak dobrą jak ty. Walcz do końca. Jesteś najlepszą siostrą. Kocham, Isha.
O, jakie to słodkie.
Co jest?
W porządku, Ali. Możesz czytać.
Jake, brachu, mam nadzieję, że się trzymasz. Pusto tu bez ciebie. Pamiętaj, że cię kocham. Wiem, że wszyscy olali cię po twoim wyznaniu.
Czekaj, co?
To wszystko przez babcię. Tego, co o tobie mówiła, nie dało się słuchać. Ale to nieważne, już jej nie ma. Źle to zabrzmi, jak powiem, że czuję ulgę? Nie daj się tam, młody, kocham Sean?
Co? Kto?
Wow.
Ale ja naprawdę nie...
Twoja relacja z babcią była ściemą. Chciałeś po prostu się przypodobać, a ja głupia uwierzyłam i ci zaufałam.
Ali, poczekaj.
Łapy przy sobie. A ja myślałam, że mnie rozumie. Okej, wiem, że Jake nie miał zbyt kolorowo w życiu. Ale to nie jest żadna wymówka, żeby aż tak kłamać. Nie będę jego następną ofiarą.
No i tyle z waszego knucia przeciwko mnie.
Tym razem nie ujdzie ci to na sucho! Nie sądziłem, że możesz coś takiego odwalić, Riya! Z Ali po mojej stronie czy bez, przysięgam, że Riya może pomarzyć o wygranej!
I w końcu mogę przywitać was w ekscytującym finale naszej Alei Gwiazd! A teraz zróbmy hałas dla naszych fanów, którzy wspierali ten show! A, i powitajmy nasze stare, znajome twarze. Tak jak zawsze, zajmą loże szyderców, żeby móc kibicować swoim faworytom.
Jak w ogóle można kibicować Rii?
A tu było po prostu więcej miejsca.
No dobra, ludzie, zróbmy to dla Jake'a, tak jak ćwiczyliśmy.
Raz, dwa, trzy, cztery,
I to by było na tyle. Teraz czas na naszych finalistów. Zanim wyjaśnię wam zasady gry, poznajcie swoich pomocników. James, Fiora i Yul.
Mam nadzieję, że dobrze wybrałam.
To co z tym ostatecznym wyzwaniem?
Wytężcie wzrok. Zwycięzca zostanie wyłoniony w nowym wspaniałym koloseum. Nie chcę bardzo spoilerować, ale przygotujcie się na historyczny łomot.
To dlaczego nie jesteśmy tam teraz?
Ponieważ to druga część tego finału. Aktualnie wszyscy stoicie na mecie pierwszego etapu gry, ale tylko dwoje z was tu dotrze. Pierwsze wyzwanie zacznie się, jak zrobi się ciemno.
Ciemno? Co to ma do...
Derek!
A?
Na górze.
Trevor? <laughs> Co ty u licha tam robisz?
Długo by gadać. Emily, no wiesz.
Mówiłem ci, żebyś się z nią nie zadawał.
No wiem, trzeba było ci posłuchać. Au, ty mały skurczybyku!
Haha, no prawie ci się udało.
<laughs> Nie dam się tak łatwo. Crystal nadal chce mnie zwolnić.
Przykro mi, Trevor. Serio próbowałem ją przekonać.
Jest spoko. I tak jestem po twojej stronie. No chyba, że przez Emily wszystko szlag trafi. Musimy coś zrobić!
Co ona wymyśliła?
Gdzie my jesteśmy?
Ej, co jest? Krystal?
Znajdujecie się obecnie na dnie szybu kopalni, w dzikich, nieodkrytych jaskiniach obozu Tipiskaw. Macie bardzo proste zadanie. Każdy z finalistów musi znaleźć i wydobyć 10 diamentów. A następnie udajecie się na strome wzniesienie, które będzie gdzieś tam po prawej stronie. Pierwsza dwójka, która ze swoim wsparciem i diamentami dotrze na górę, przechodzi do drugiego etapu naszego finału. Ostatni na mecie zadowolą się brązem. Łatwizna, nie?
Chwila, a co z utrudnieniem dla Lili?
O, dzięki za przypomnienie. Każdy z was dostał swój plecak. Śmiało, zobaczcie, co jest w środku.
Nieźle.
Czy wyglądam jak jakiś gówniarz?
No raczej.
Mam nadzieję, że to pomoże. Gracie o dużą stawkę. No to gotowi? Start!
James, czemu mnie wybrałeś?
Dla jasności, robię to tylko dla hajsu.
No to dlaczego nie wybrałeś Ali?
Zamknij się i dłub tam.
Spróbujmy tutaj.
Nie, musimy zejść niżej.
Skąd niby wiesz?
Diamenty są 64 bloki w dół pod powierzchnią. Minecraft.
Co za idiotyzm!
Bingo!
Jeśli tak chcesz zakończyć swoją karierę, no to beze mnie! No chyba śnisz, nie jestem twoim sługą! Bo tak naprawdę uwielbiam spacerki nad takimi przepaściami. Oż ty suka!
Yul? Są tam diamenty?
Nie, wszędzie jest mokro! Ale żyję dzięki za troskę!
Na dobry początek. To ile ich mamy?
4.
To będzie bułka z masłem. Chodźmy zobaczyć tam.
Co? Tu chyba nic nie zło. Oż ty w mordę, Jake!
No to nieźle. Jake już nie jest taką bojdupą jak wcześniej.
No w końcu!
Ile ich teraz mamy?
2.
Kurde, przecież zajmie nam to wieczność!
A co jeśli weźmiemy diamenty i rozbijemy je na części?
Fiora, to oszustwo!
Przecież się nie zorientują. To zwykli kretyni.
Słuchaj, nic z tego nie będzie. Koniec tematu.
Porobią mi się odciski i będę musiał potem wydać fortunę na kosmetyczkę!
Czy ty się kiedyś zamkniesz? Co to było?
Na pewno to nie był twój agent. Jau! Teraz tego pożałujesz!
Czemu tam na dole są skorpiony?
No właśnie, nie powinno ich tam być. Oliver wszystko sprawdzał.
Dawaj obraz na ekranie! Jeśli tylko Jake'owi coś się stanie.
O matko, Ali...
Musimy ich stamtąd wyciągnąć!
Ktoś odciął zasilanie. Nie mogę ich ostrzec.
Myślę, że mamy już wszystkie.
No to biegniemy do mety.
Ali?
Już mam zebrane wszystkie.
Ja też. Ale to jeszcze nie jest koniec. Zrobimy to razem, skończymy z Rią, Ali. No, dawaj!
Co to licha za ochyctwo?
Wszyscy wiejemy!
Skąd to wylazło?
A skąd ja mam wiedzieć?
Wszyscy to zginiemy!
Fiora!
Hej, ludzie, tutaj!
Uratowałeś ją? Po tym wszystkim, co przez nią przeszedłeś?
Hej, mega słabo byłoby tam zostać. No i chcę ją widzieć w drugiej części finału.
Trochę cringe mi to mówić, ale Jake przypomina trochę mnie. W moim finale też musiałem trochę naprawiać w relacjach. No i Ali byłaby Aidenem w tej sytuacji. A Raya byłaby Raya hashtag żenada.
Chociaż tu jesteśmy bezpieczni.
Sklej już wary, Yul! Tam jest wyjście!
Szybko! Cholera! Utknąłem!
Raya, Yul, pomóżcie nam!
O, sorki!
To chyba tutaj się rozdzielimy.
Co za małe, nic nie warte ścierwo! Ale jestem trochę pod wrażeniem.
Ach, stuldziób. Przeżyją.
Może. A może nie.
Cześć, tu Trevor. Na moment przerwę wam oglądanie, żeby przypomnieć o tym, że wciąż możecie kupować pozdrowienia w języku polskim z waszymi ulubionymi postaciami. Już niedługo finał. Dajcie znać w komentarzu, komu kibicujecie i zostawcie łapkę w górę. A teraz miłego oglądania i do zobaczenia za 2 tygodnie w ostatnim odcinku Alei Gwiazd!
Och, jak dobrze! Wszyscy są bezpieczni.
Gdzie jest Jake? I Ali!
Tam.
Fiora? Fiora! Gdzie jesteś?
Tutaj! Jestem! No dalej! Mamy jeszcze szansę!
Pomocy!
Co ty wyprawiasz?
No chodź, szybko!
Ech.
Nie tak ma wyglądać moja wygrana. Mogę myśleć o kimś różne rzeczy, ale jeśli jest potrzeba, to zawsze ruszę z pomocą.
On oddycha.
No dalej, Jake. To jeszcze nie koniec, ale musisz się teraz obudzić.
Ej, zluzuj trochę.
Obiecaliśmy sobie walczyć razem. No dalej, Jake, proszę. No nie.
Nie chcę kopnąć w kalendarz!
Pomocy!
Chyba coś je zakuło.
A co wy niby tu wyprawiacie? Rujnujecie wszystko!
Emily? Co ona tam niby robi?
Kogoś tu wciąż boli dupa.
Teraz nie ujdzie ci to na sucho!
No proszę, teraz nagle będziecie działać razem? Po tym, jak cię potraktował?
To przeszłość! Zmienił się i jest kimś więcej niż kumplem i ja kocham go!
Trevor?
No dalej, wy przerośnięte skorupiaki!
Teraz już nie ogarniam.
Wygraliśmy już?
Jeszcze nie.
Powiedziałam wstawać! A! Puszczaj mnie! A!
Ten głupi jaś nie potrzyma ich za długo.
Lepiej spadajmy stąd!
Utknąłem!
Po prostu ją ściągnij!
Żartujesz sobie? Jest od topowego projektanta i nie mam zamiaru jej tu zostawić!
Biegnijcie tutaj!
Pamiętajcie, że gra jeszcze się nie skończyła, ale to kwestia czasu. Która para jako pierwsza dotrze do mety?
Widzę Rię przed nami!
Nie.
Nie, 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 nie!
Au!
James!
Wszystko gra?
Au, idiotka nie może wygrać!
Ali przejmuje prowadzenie. Wow! Riya trochę straciła tempo.
Ty jesteś normalna?
Całe moje życie ludzie próbowali mnie spowalniać, ale nie tym razem! Muszę to wygrać!
Ej! Prawie wydłubałaś mi oko!
Myślisz, że wściekanie się teraz coś pomoże? Ludzie zrujnują ci życie, jeśli to wygrasz.
Mam nadzieję, że mówisz o sobie.
Nie ma sensu z tobą w ogóle gadać, skoro nie umiesz nawet poradzić sobie z głupimi komentarzami jakichś anonimów w internecie.
Zamknij się!
Greta wiedziała, ja wiedziałam, więc Hunter na pewno też.
Walcie się wszyscy, którzy ciągle umniejszacie moim problemom. Ja też mam uczucia. I nie obchodzi mnie, czy ludziom spodoba się moja wygrana. Nie mam zamiaru żyć tak, jak chcą tego inni.
Jesteśmy o krok od wygranej!
No dalej, Jake!
Co do cholery, Ali, zostaw go!
Złap się!
Ali, dziękuję.
To jeszcze nie koniec! Szybko!
Właśnie tak! Meta jest w zasięgu wzroku. A kto pierwszy ją przekroczy? O! Riya i Ali przechodzą do drugiego etapu finału!
Jake, tak mi przykro.
James! Jak dobrze, że nic ci nie jest!
Cóż, zgaduję, że ode mnie to tyle.
Chwila. Ali, twój plecak. Wygląda na to, że zgubiłaś zawartość.
Idioci!
Czemu nikt z nas nie zauważył?
Ja widziałam. Wasza porażka wynagradza mi wszystko.
Czy to znaczy...
Tak, Ali, odpadasz. Jake, jesteś w drugim etapie finału. Jestem taka dumna.
Dajesz czadu, Jake.
Ali.
Proszę, nie teraz.
Przykro mi. Starałaś się jak mogłaś. Powinnaś być dumna.
Zostawcie mnie samą.
Daj jej czas.
Riya, Jake, czeka was teraz krótka przerwa, a potem rozpoczniemy finałowe starcie.
Jestem już tak blisko. Wygraną mam prawie w kieszeni. Jedyne, co stoi mi na drodze, to Jake.
To był naprawdę kosmos dotrzeć aż tutaj. Teraz nie ma mowy o poddaniu się.
Hej, a ty gdzie się wybierasz?
Robota skończona, sytuacja opanowana, więc mogę spadać, a ty możesz zostać z Crystal.
Ale tego nie chcę.
No weź, rozwijaj się. Sorry, że tak bez entuzjazmu.
Ale ja też nawaliłem i chyba za bardzo chciałem, żeby to, co było, wróciło. Ale szczerze, to po prostu zapomniałem, dlaczego wcześniej ten czas był tak wyjątkowy. Było tak, bo dzieliłem go z tobą.
Ty serio tak myślisz?
Rzućmy to w cholerę. Mamy niepisaną umowę. Jestem z tobą do samego końca.
Hej wam.
<clears throat> O, Crystal! Hej! Co tam, wszystko gra?
Ja mam propozycję.
Hejka wszystkim! Chciałam się tylko pożegnać i podziękować wam za oglądanie odcinków. Bardzo doceniamy wasze wsparcie.